Jestem do waszej dyspozycji, szarzy strażnicy. Za pierwszy cel proponuję obrać wioskę na północ od Głuszy. To niedaleko i znajdziecie tam to, czego potrzebujecie. Jeśli jednak wolisz, mogę być milczącym przewodnikiem. Wybór należy do ciebie. Być może mam na nie odpowiedzi, pytaj. Znam kilka zaklęć, choć daleko mi do mocy matki. Posiadam także wiedzę o historii oraz traktatach Szarej Straży.
Potrafisz gotować?
Ja... Tak. Potrafię gotować.
Pewnie. Moja kuchnia nas zabije. Tylko o to mi chodziło.
Znam także co najmniej piętnaście różnych trucizn, które można przyrządzić z miejscowych składników. To tak a propos gotowania.
Panowie, pobudka. Kolejni podróżni, którymi trzeba się zająć. Dziwna rzecz, przewodzi im elfka.
Eee, nie wyglądają jak pozostali. Może powinniśmy ich przepuścić.
Nonsens. Witajcie, podróżnicy.
Rozbójnicy, polujący na uciekających przed mrocznymi pomiotami, jak przypuszczam.
To było naprawdę głupie. Dajmy im lekcję.
To tak się wita nieznajomych? Dziesięć srebrników i pozwolimy ci iść dalej. W rzeczy samej, na utrzymanie traktu imperialnego. Nie jest w najlepszym stanie, prawda? Widzę, że niewiele się przed tobą ukryje.
Właściwie to nie jest myto. Tak naprawdę to cię okradamy, rozumiesz?
Zamknij się wreszcie. Nawet Genlock by to zrozumiał.
No i jesteśmy. Lothering. Widok jak z obrazka.
A, czyli w końcu zdecydowałeś się ponownie do nas dołączyć. Rzucenie się z rozpaczy na własne ostrze okazało się zbyt trudne.
Czy moje zdenerwowanie tak trudno zrozumieć? Nigdy nie straciłaś kogoś ważnego? Co byś zrobiła, gdyby umarła twoja matka?
Zanim przestałabym się śmiać, czy potem?
No dobra, przerażające. Zapomnij, że pytałem.
Niby jak? Przecież tu stoi i mówi, a oczy ma otwarte tak szeroko, jak jakieś ciele.
O, rozumiem. To w tym momencie mamy odkryć zszokowani, że przez całe życie nie miałaś ani jednego przyjaciela.
Potrafię być przyjazna, kiedy tego zechcę. Niestety, gdy chodzi o inteligencję, same chęci nie wystarczą.
Porozmawiajmy przez chwilę o twojej matce.
Wolałabym porozmawiać o twojej.
Nie ma o czym mówić. A poza tym, czy przypadkiem twoja matka nie jest straszliwą wiedźmą, która mieszka w lesie? To znacznie bardziej interesujący temat.
Być może dla ciebie. Ciebie zainteresowałby nawet mech porastający skałę.
Wiesz, co jest jeszcze bardziej interesujące? A postaci. Magowie praktykujący poza wieżą. To niezgodne z prawem.
Przeczytałeś to w jakiejś mądrej księdze? Mam nadzieję, że małe literki zanadto cię nie zmęczyły.
Zawsze możemy porozmawiać o twojej matce. Mnie tam bez różnicy. Całe życie mieszkałaś w lesie?
Czasem go opuszczałam, ale niezbyt często. Dlaczego pytasz? To takie dziwne? To był mój dom.
Ale mieszkałyście tam tylko z matką. Nie było nikogo innego.
Matka czasem miewała towarzystwo.
Co takiego? Towarzystwo? Pewnie nie powinienem pytać.
Nie, lepiej nie.
Dlaczego zawsze mówisz, że jestem głupi? Jestem?
Skoro sam zadajesz to pytanie,
Wiesz, bo to godzi w moją męską dumę.
w takim razie na pewno napiszę ci oficjalne przeprosiny, gdy tylko będzie już po wszystkim.
Zakon mnie wykształcił. Studiowałem historię. Zakon nie potrzebuje głupich templariuszy.
W takim razie musiałam się pomylić. Jestem pod wrażeniem.
Wcale nie. Nawet mnie nie słuchasz.
O rety! Jednak jesteś bystrzejszy niż można by sądzić. Twój zakon musi być bardzo dumny.
Wyjaśnijmy jedną rzecz. Byłaś siostrą zakonną.
A ty pewnie byłeś bratem, zanim zostałeś templariuszem, tak?
Nie zostałem templariuszem. Zostałem zwerbowany do Szarej Straży, zanim złożyłem ostatnie śluby.
Żałujesz czasem, że opuściłeś zakon?
Nie, nigdy. A ty?
Tak. Może w to nie uwierzysz, ale znalazłam tam spokój, którego nigdy wcześniej nie znałam.
W klasztorze panowała tak przejmująca cisza, że czasem zaczynałem wrzeszczeć, aż przybiegał jeden z braci. Potem mówiłem, że tylko chciałem ich sprawdzić. Nigdy nic nie wiadomo, prawda?
Ja nigdy nie robiłam niczego podobnego. Lubiłam ciszę.
Twoja sprawa. Ale ich miny były po prostu bezcenne.
Tak sobie myślę, Alistairze, posłuchaj.
Mam inne wyjście?
Czy spośród dwojga pozostałych przy życiu szarych strażników to nie ty jesteś tym starszym?
Ciekawi mnie, dlaczego pozwalasz jej przewodzić.
Ciekawi cię to, tak?
Właściwie to ciągle ustępujesz nowej rekrutce. To sposób postępowania przyjęty przez całą Szarą Straż, czy tylko przez ciebie?
Co chcesz usłyszeć? Że wolę wykonywać czyjeś polecenia? No więc wolę.
Wydajesz się bardzo pasywny.
Nie mogłabyś wczołgać się gdzieś pod krzak i tam zdechnąć? Byłoby wspaniale. Dzięki.
Cofnijcie się! Za moje towary mam prawo żądać, ile zechcę.
Bogacisz się na ich nieszczęściu. Powinnam polecić templariuszom, by rozdali tym biedakom wszystko, co masz na swych wozach.
Nie śmiałabyś, niech tylko który zanadto zbliży się do moich towarów.
Miło widzieć, jak wszyscy współpracują w ciężkiej chwili. Dodaje mi to otuchy.
Ej, ty tam! Wygląda, że się nadasz. Chciałabyś odrobinę zarobić, pomagając nękanemu kupcowi? Można tak powiedzieć.
Niektórzy to mają tupet.
Życzy sobie horrendalnych sum za towary, których ci ludzie rozpaczliwie potrzebują. Ich krew napełnia mu kieszenie.
Więc zabij go i zabierz, co potrzebne. Nie widzę żadnego problemu.
Przeżyją tylko najlepsi. Każdy z tych debili zrobiłby to samo na jego miejscu, gdyby tylko miał szansę.
Mam ograniczone zapasy. To klienci decydują, ile warte są dla nich te towary.
Większość ze swoich towarów kupiłeś w zeszłym tygodniu od tych właśnie ludzi. Oni muszą teraz uciekać, by ocalić życie, a ty chcesz rozmawiać o interesach?
Słuchaj, nieznajoma, dostaniesz ode mnie sto srebrników, jeśli przegonisz stąd ten motłoch, od klechy poczynając. Jestem uczciwym kupcem i tyle.
Naprawdę zniżysz się do wykonywania rozkazów tej podłej kreatury? Dobrze więc. Niech twoje okrucieństwo da ci to, na co zasługujesz.
To się nazywa dobra odpowiedź.
Jesteś taka miła. Z pewnością potrafisz zjednywać sobie sojuszników, gdziekolwiek się udasz.
Ha, dobrze jej tak, czarownicy. Dzięki. Sto sztuk srebra, tak?
To dość rozsądne.
Co? Pomocy? E, pomocy! Koledzy!
Przemówiła do ludu. Wasze jest moje ognisko, wasz jest mój chleb, wasze jest moje życie, bowiem ci, którzy kroczą pod wzrokiem Stwórcy, stanowią jedność.
Niechaj wszyscy powtarzają pieśń światła. Jedynie słowo rozpędza mrok, który nas otacza.
Nie może odpowiedzieć. To kantor Devons. <laughs> Nie, to po prostu kantor. Jeden z tych, co mogą powtarzać tylko pieśni światła. Na jego tablicy są listy z dobrymi uczynkami do spełnienia. Mój ojciec naprawił raz dach wdowy Alison, a kantor mu zapłacił. Naprawdę.
Mądre dziecko to błogosławieństwo dla rodziców i dla Stwórcy.
Nie, chyba że coś jest w pieśni światła.
Takoż Rajmael w świątyni pogańskiej ukorzył się. Przemawiaj jeno słowem, śpiewaj jeno pieśń. Na on czas twoim będzie złote miasto, rzekła Andrasta. Co?
Wykiwałaś go! <laughs> Haha.
<laughs> Co też zdziałały grzechy człowiecze?
Eee, oszukuj.
Prawdę siedziałeś w tej klatce przez dwadzieścia dni?
Prawie trzydzieści. Po pewnym czasie przestałem liczyć.
I co robiłeś? Dwadzieścia dni to kawał czasu, żeby tak siedzieć w jednym miejscu i nic nie robić.
Ależ robiłem. Zadawałem wędrowcom zagadki, a poprawne odpowiedzi nagradzałem skarbami.
Naprawdę?
Nie.
A, szkoda. To dopiero byłoby coś.
Przestań się na mnie gapić, kundlu. Nie mam nic dla ciebie. Czemu się ciągle na mnie gapisz, ty zawszona bestio? Nie masz za grosz wyczucia chwili. Lubię towarzystwo dzikich istot, a nie cuchnących, udomowionych wilków. Jak grochem o ścianę. Szału można dostać! Żarłeś całą torbę moich ziół, ty głupi psie. Myślisz, że nie wiem, co się z nimi stało? To wyłącznie twoja wina. Część tych ziół była trująca. Powinieneś się cieszyć, że cię nie zabiły. Nie bądź śmieszny. Więcej ci nie dam, nawet gdybym miała. Masz tupet, kreaturo. A twój oddech też pozostawia wiele do życzenia. Jazda mi stąd! Zobaczymy. Niczego nie obiecuję.
Że się przedstawię. Jestem Leliana, jedna ze świeckich sióstr zakonnych z Lothering. A raczej byłam. Ci ludzie mówili, że jesteś szarym strażnikiem. Będziesz walczyć z mrocznymi pomiotami, tak? To przecież robią szarzy strażnicy. Wiem, że po tym, co się stało, będziesz potrzebować każdej pomocy. Dlatego idę z tobą.
Stwórca kazał mi się do ciebie przyłączyć. Z pewnością nie zrobiłby tego bez powodu. On nie jest tylko moim Bogiem. Stwórca kocha wszystkich. Ja wiem, że możesz mi nie wierzyć, ale miałam sen, wizję.
Jeszcze więcej wariactwa? Sądziłem, że wyrobiliśmy już normę.
Popatrz na tych ludzi. Są zagubieni w swojej rozpaczy, a ta ciemność, ten chaos będzie się rozprzestrzeniać. Stwórca tego nie chce. To, co robisz, to, co masz zrobić, to dzieło Stwórcy. Pozwól mi pomóc.
Może twoja czaszka została uszkodzona bardziej niż myślała matka.
Zładzmi.
Znowu? Dopiero co dałam ci jeść, głupi psie.
Mabel Herzui.
Zimno mi, nie podoba mi się tu.
Może powinieneś pójść i coś sobie upolować. Jak na zwierzę bojowe, strasznie uzależniony od innych.
Steak Radosny.
Dobrze już, dobrze. Tylko nikomu o tym nie mów.
Chętne są Mabari. Rozumieją wszystko, co mówimy? O, doprawdy? A może po prostu słuchasz tonu mojego głosu? W końcu możesz być kompletnym głupolem. Hej, spokojnie. Nikt nie mówi, że głupol nie może być śliczny i uroczy. A ty jesteś uroczym pieskiem, prawda? Niewiedza to prawdziwe błogosławieństwo, prawda? Tak przynajmniej mówią w zakonie. Zastanawialiście się kiedyś, czy to wierna podobizna Andrasty? Może była brzydka, może miała wystające zęby. Skąd mielibyśmy to wiedzieć? Masz pojęcie, co się tu dzieje? Plaga, wojna domowa. Zastanawiam się, ile z tego rozumiesz. Jesteśmy bardzo wyjątkowi. Mamy do odegrania ważne role. Nawet ty. Szczególnie ty. Jesteś Mabari. Strzeżesz jednej z najważniejszych osób. Co takiego? Chcesz się bawić. Ale ja jeszcze mówię, dlaczego nikt nie chce mnie słuchać?
Nie patrz na mnie w ten sposób. Nie, nie ma mowy. Nie ma na to czasu. Mamy robotę do wykonania.
Ach, no dobrze. Przynieś mi patyk, ale przysięgam, to już ostatni raz. Go znowu chcesz. Nie wiem, o co ci chodzi. Chcesz powiedzieć mi coś o jakimś dziecku w studni? Nie? W takim razie nieważne. Co ty tu właściwie robisz?
Słucham?
To oczywiste, że nie jesteś kapłanką. Nie powinnaś przypadkiem prowadzić gdzieś sklepu albo pracować na roli zamiast walczyć?
Chcesz mi pokazać, gdzie moje miejsce, Qunari. Bardzo jesteś odważny.
Tak się po prostu nie robi.
Ależ robi się. Nie bądź takim zaślepionym głupcem.
Mówię prawdę. To nie ja jestem ślepy.
Rozejrzyj się wokół. Ujrzysz na tych ziemiach wiele kobiet, zarówno wojowniczek, jak i czarodziejek.
Tego jeszcze nie dowiedziono.
Czego? Że walczą? Czy tego, że są kobietami?
Jednego i drugiego.
A więc ja nie jestem według ciebie kobietą. Hm, dobrze wiedzieć.
Rzecz. Byłaś siostrą zakonną.
A ty pewnie byłeś bratem, zanim zostałeś templariuszem, tak?
Nie zostałem templariuszem. Zostałem zwerbowany do Szarej Straży, zanim złożyłem ostatnie śluby.
Żałujesz czasem, że opuściłeś zakon?
Nie, nigdy. A ty?
Tak. Może w to nie uwierzysz, ale znalazłam tam spokój, którego nigdy wcześniej nie znałam.
W klasztorze panowała tak przejmująca cisza, że czasem zaczynałem wrzeszczeć.
Sądzić, że Qunari także mają własnych magów. Czy to prawda?
Nie zrozumiesz tego.
Nie rozumiem? Uważasz, że brak mi intelektu, aby to ogarnąć? A może martwi cię, że będę współczuć mym tak zwanym braciom?
Sama się domyśl.
Haha, i to niby miało mnie rozgniewać?
Chcę, aby wasza rasa miała właściwe, cywilizowane podejście do magii.
Ha, to zabrzmiało nieprzyjemnie.
A ty dalej gadasz. Zadziwiające.
A, ty mały... Ja napastuję twojego psa? Powiedziałbym, że jest to... Twój futrzasty przyjaciel chyba się na mnie obraził, bo podszedłem zbyt blisko jego jedzenia. Ugryzł mnie. Zobacz.
Czasem zapominam, że to pies bojowy. Będę miał nauczkę. Słyszałem kiedyś taką starą legendę o psich wojownikach, którzy w czasach dawnych plemion karmili swoje mabari mięsem pokonanych. Cóż, tak słyszałem. Czasem było to ludzkie mięso. O, jakbyś potrafił wyczuć różnicę. Być może już ktoś cię czymś nakarmił. Albo kimś. Hej!
Uch, spójrz, co mi podrzucił do plecaka twój pies. Gnijący, na wpół zjedzony zając to nie jest coś, co kobieta chciałaby znaleźć w swoich osobistych rzeczach. Mam dość krągłości tam, gdzie trzeba. I nie potrzebuję mięsa w plecaku. Ten zapchlony kundel może to sobie zabrać. Proszę! I każ mu, aby więcej tego nie robił. Już to zrobiłam. Nie chcę tego kundlu! On próbuje nami manipulować. Wiem, bo sama tak robię.
Jesteś prawdziwym wojownikiem, godnym szacunku.
Tak mówiłem? Miałem na myśli, że wychowały mnie psy. Ogromne, zaślinione psy z Anderfels. Tak naprawdę to cała wataha. Cóż, dopiero w wieku ośmiu lat odkryłem, że nie trzeba oblizywać się do czysta. Starych nawyków trudno się pozbyć. I moje maniery przy stole. Choć w sumie w tym względzie niewiele różniłem się od innych templariuszy. A może to wszystko mi się przyśniło? Zabawne, jakie sny przychodzą człowiekowi do głowy, kiedy sypia na twardej, zimnej ziemi, prawda? Ty też miewasz dziwne sny?
Użyłabyś przemocy przeciwko mnie? Jestem zszokowany i przerażony. Psy nigdy by mnie w taki sposób nie potraktowały. Zobaczmy, jak mógłbym to wyjaśnić? Jestem bękartem. I zanim rzucisz jakiś uszczypliwy komentarz, dodam, że chodzi mi o takiego, który nie ma ojca. Moja... Tak samo jak ty. Wypijasz trochę krwi, dławisz się nią i tracisz przytomność. Chyba jeszcze tego nie zapomniałaś. Staram się z całych sił. Co mogę powiedzieć?
W zakonie.
Zobacz.
Jesteś kapłanką?
Nie, nie. Byłam świecką siostrą w zakonie.
A co to znaczy?
Mieszkałam i pracowałam w zakonie, ale nie złożyłam żadnych ślubów.
Więc po amatorsku zajmowałaś się kapłaństwem, tak?
Nie. Siostry świeckie mają inne obowiązki.
A zatem nie byłaś kapłanką, nie miałaś takich obowiązków jak one, nie złożyłaś żadnych ślubów, a mimo to mieszkałaś pomiędzy nimi.
Tak.
Byłaś gościem w zakonie?
Hmm, coś w tym stylu.
Widziałeś, jakie noszą uniformy? Są nie tylko stylowe, ale i solidnie wykonane. A ja uwielbiam dobre krawiectwo. Tylko publicznie. Prywatnie wolimy te żółto-fioletowe tuniki. Dużo wygodniejsze i łóżko nie rozpada się w drzazgi, kiedy wskoczysz na nie podczas walki na poduszki. Er, bitew na poduszki. To znaczy nie. Oczywiście, że nie. Chodziło mi o bitwy na miecze, zardzewiałe miecze, ociekające kwasem. Takim, co to od niego włosy rosną na klacie. Tak.
Łomi mnie twoja błyskotliwość.
No wiesz, nie prowadzisz kulturalnych konwersacji, żeby choć trochę rozładować napięcie?
Chodzi ci o to, że zanim utnę komuś łeb, powinienem najpierw rzucić jakiś komentarz na temat pogody?
Zapomnij.
Hej ty! Nie chcesz chyba dostać się do wieży, co? Bo mam wyraźny rozkaz, żeby nikogo nie przepuszczać. Jesteś szarą strażniczką, tak? Udowodnij! Zabij kilka mrocznych pomiotów. Pokaż, na co stać szarą straż. Ech, czcze gadanie. Tak czy siak, miło się rozmawiało. A teraz idź sobie. Natychmiast. Ha, nie wiem, ale jestem odrobinę głodny.
Parszara. Masz. Spróbuj tego.
Ciasteczka!
Chętnie się z nimi rozstanę, jeśli pozwolą nam uniknąć tego głupka. We wsi, przez którą przechodziliśmy, był taki jeden dzieciak, gruby, niechlujny bachor. To właśnie jemu odebrałem te słodkości. Mógł się bez nich obejść. Dla jego własnego dobra.
Mmm, pychota. Ręka rękę myje. Coś za coś. Mam rację? Możemy ruszać.